14 maja około godziny 13 doszło do pożaru samochodu na drodze z Dzierżoniowa do Pieszyc. Spalił się doszczętnie samochód osobowy marki Mazda. Na miejscu pracowały dwa zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa. Nikt nie doznał obrażeń. Droga przez ponad godzinę była zablokowana.
Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastano palący się samochód osobowy. Samochodem prowadziła jedna osoba, która wysiadła i nie wymagała pomocy medycznej. Na miejscu zdarzenia pracowały trzy zastępy Straży Pożarnej, dwa z JRG Dzierżoniów, jeden z OSP Piskorzów, jeden radiowóz policji. Działania straży polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia i gaszeniu samochodu przy pomocy piany ciężkiej. Na czas działań ruch był zablokowany w obu kierunkach. Pojazd został ugaszony i zepchnięty na pobocze.
Czy obserwują cię?